Przychodnia zdrojowa w Latoszynie prężnie działa, budowa basenu rehabilitacyjnego dobiega końca, czas na kolejne inwestycje. Uzdrowisko wzbogaci się w miejsce do muzykoterapii, tężnie i pijalnie, a także ścieżki ruchowe. Gmina Dębica podpisała umowy dotyczące ochrony różnorodności biologicznej kompleksów leśnych w Latoszynie poprzez budowę infrastruktury rekreacyjno-turystycznej. Latoszyn-Zdrój zyska nowe oblicze najpóźniej pod koniec lutego przyszłego roku.
Będzie można się przespacerować, posłuchać muzyki, jak będą jakieś koncerty, będzie tężnia, będzie pijalnia. No naprawdę, no wszystko, co w tym okręgu będzie potrzebne, to będzie na miejscu i będzie bardzo dobrze. I cieszymy się bardzo.
Ja bardzo się cieszę oczywiście, że te inwestycje tak się posuwają do przodu, prężnie idą i będą cieszyć na pewno i mieszkańcy, nie tylko Latoszyna, ale także całego regionu, bo myślę, że skorzysta z tego nie tylko zdrowie nasze, ale i także gospodarka się rozwinie i pomoże to może nowe miejsca pracy dla mieszkańców, lepsza infrastruktura, może turystyka, agroturystyka. Ja widzę tylko same pozytywne rzeczy w, tutaj w Latoszynie Zdroju i bardzo się cieszę i jestem wdzięczna za to.
Na razie w tym momencie to korzystają z tego najwięcej właśnie mieszkańcy Latoszyna, mieszkańcy gminy Debica i cieszą się bardzo, że mogą tu na miejscu mieć takie dobre zabiegi. No i wracają do zdrowia po tych zabiegach. Z tego, co słyszymy, to wracają do zdrowia.
Amfiteatr, tężnia oraz pijalnia wód to inwestycja opiewająca na ponad sześć i pół miliona złotych. Dofinansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego wynosi ponad cztery miliony złotych.
Po pierwsze była możliwość pozyskania środków na tą infrastrukturę zewnętrzną, bo trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś we wannie leżał całą dobę. Po drugie musimy wziąć aspekt, że ten obszar, ten klimat jest również uzdrowiskowy, w związku z tym należało tą infrastrukturę zrobić, tak żeby można było w sposób po prostu taki czynny jednak wykorzystać ten klimat, jak i później, co mamy uzgodnione z lasami państwowymi, ścieżki leśne.
Kolejne inwestycje realizowane przez gminę Debica. Za chwileczkę podpisanie umowy przez pana wójta na realizację parku zdrojowego, miejsca do muzykoterapii, czyli takiej nazywamy to małej opery leśnej, tężni solankowej, pijalni wód siarczkowych, parku zdrojowego z całymi urządzeniami również socjalnymi, czyli toaletami. Pełne urządzenie placu, plus oczywiście dodatkowe miejsca parkingowe, o co ludzie bardzo mocno pytają. Budowa rusza i w lutym przyszłego roku jest termin zakończenia realizacji inwestycji, więc myślę, że na wiosnę będziemy mogli mieszkańców zaprosić już do w pełni urządzonego Latoszyna Zdroju.
Aranżacja pięknego otoczenia przychodni jeszcze chwilę potrwa, ale pod koniec maja zakończy się budowa basenu rehabilitacyjnego za prawie pięć milionów złotych. Pacjenci będą mogli więc już niebawem skorzystać z kąpieli w leczniczych wodach. Nowa infrastruktura to nie wszystko. Latoszyn-Zdrój w pełni wykorzystuje dobrodziejstwa natury i w połowie roku planuje wyjść z nową linią kosmetyków na bazie wód siarczkowych.